Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię ponownie na moim kolejnym filmie. A w nim chcę zaprosić Cię do czegoś bardzo prostego, bez technik, bez obietnic zmiany życia w tydzień. Chcę porozmawiać o sześciu minutach poranka. O momencie, który większość z nas oddaje światu, zanim w ogóle sprawdzi, jak się czuje. Rano bardzo często wstajemy już w biegu. Myśli ruszają pierwsze, prawda? Telefon jest pierwszy, plany są pierwsze, a ciało gdzieś tam zostaje w tyle. I tu pojawia się problem, który, którego wielu z nas nawet nie nazywa. Nie jesteśmy zmęczeni ilością obowiązków, jesteśmy zmęcze-, zmęczeni ciągłym napięciem w ciele. Badania pokazują, że sposób, w jaki zaczynamy dzień, bezpośrednio wpływa na poziom kortyzolu. Jeżeli od rana jesteśmy w pośpiechu, organizm dostaje jasny sygnał. Trzeba się spinać, oddech się skraca, mięśnie się napinają, reakcje są szybsze, jakby ostrzejsze, tak? I to nie tylko kwestia charakteru, to jest biologia. A kobiece ciało reaguje silniej na stres. Układ nerwowy szybciej wchodzi w przeciążenie. Dlatego tak wiele kobiet mówi, nie wiem dlaczego tak reaguję, albo wiem, co powinnam zrobić, ale nie potrafię. I właśnie dlatego oddech jest kluczowy. Nie afirmacje, nie kolejne cele, a właśnie poranny oddech. Bo kiedy przez kilka minut po przebudzeniu skupisz uwagę na oddechu, nawet jeśli myśli uciekają, układ nerwowy zaczyna się regulować. Ostatnio na swoje potrzeby zgłębiłam się w badania naukowe przeprowadzone właśnie pod kątem wpływu porannej medytacji na funkcjonowanie naszego ciała i wyniki tych badań są niesamowite. Bo czy możesz sobie wyobrazić to, że poranna, regularna medytacja reguluje układ nerwowy, uczy nas zauważać emocje, kontrolować je i nie wybucha, nie wybuchać. Zaczynasz zauważać napięcie, które pojawia się w ciele, więc uczysz się przywracać równowagę po stresujących bodźcach. Twoja uwaga wyostrza się, już nie mówiąc o tym, że poprawia się jakość snu. Rano podczas medytacji i głębokiego oddechu układ nerwowy dostaje sygnał bezpieczeństwa, a to ma niesamowity wpływ na całą dalszą część dnia. Dlatego ta cisza na początku dnia w tak wspaniały sposób przygotowuje nas do funkcjonowania w rzeczywistości. Badania neurologiczne jasno pokazują, świadomy oddech wpływa na nerw błędny, a to on odpowiada za poczucie bezpieczeństwa w ciele. A kiedy ciało czuje się bezpiecznie, decyzje są inne. Nie reagujesz od razu, nie bierzesz wszystkiego na siebie, nie mówisz tak, kiedy czujesz nie.
I teraz coś bardzo ważnego. Te sześć minut to nic innego jak czas na bycie obecną, świadomą, uspokojoną i opanowaną. Siadasz, oddychasz, zauważasz napięcie, zauważasz myśli i nie próbujesz ich zmieniać i to wystarczy. Ja osobiście, będąc już jakiś czas w praktyce mindfulness, bardzo często mam taką własną refleksję. Nie wiem, co się zmieniło, ale tak jakoś inaczej funkcjonuję. Zwłaszcza w momentach bardzo stresujących, których od czasu do czasu doświadczam, zresztą tak jak każdy z nas. I dodam jeszcze, że prawdziwa zmiana zaczyna się w ciele, a nie w głowie. Oczywiście później ma to wpływ na funkcjonowanie naszego umysłu, ale te sześć minut porannego oddechu to sposób, żeby przestać zaczynać dzień w trybie przetrwania, na autopilocie. I to jest fundament metody MoCA dwanaście razy cztery, mój autorski system, o którym nieba-, niebawem będę mówiła więcej. Czyli tak podsumowując, chodzi tutaj o kontakt ze sobą i o regulację układu nerwowego i emocji w ciele. I jeśli chcesz dzisiaj zabrać coś dosadnego po tym filmie, to, to zapamiętaj to dobitne zdanie. Nie pytaj siebie, jak mieć lepszy dzień. Zapytaj siebie, jak go zaczynasz. I te sześć minut naprawdę robią różnicę. Dlatego tak bardzo będę Cię zachęcała do wprowadzenia tego nawyku do Twojego poranka. Możesz mi wierzyć lub nie, ale już po siedmiu dniach regularnej praktyki oddechowej już, już zauważysz, y, subtelne różnice w swoim funkcjonowaniu. Naprawdę. Spróbuj i daj znać, proszę. Dodam jeszcze, że jeśli o mnie chodzi, y, o moje wykonywanie porannych praktyk, odde- technik oddechowych, to zależy od mojego stanu emocjonalnego. Od jakiegoś czasu, już dość długo, po wyłączeniu alarmu w telefonie od, od razu załączam moją własną medytację z mojego kanału. Trwa ona akurat trzynaście minut. Moja ulubiona to medytacja na spokojny umysł i z tej ostatnio bardzo długo korzystam. Bardzo też lubię i wracam do medytacji uzdrawiającej i medytacji na wdzięczność. Czasami przeplatam je z klasycznym oddychaniem, siadam i oddycham. Po prostu w inny dzień też mam, jak mam więcej czasu, lubię wykonać body scan. Także Wy też eksperymentujcie, sprawdzajcie, wybierajcie to, co najbardziej Wam służy i co pomaga, tak? Czasami mamy tak lepszy dzień, czasami gorszy. Także kochani, kończąc już, e, zachęca, zachęcam oczywiście do zakupu moich książek Recepta na szczęście i Alchemia Codzienności. Akurat o oddechu znajdziesz bardzo dużo informacji w rozdziale szesnastym, e, chyba Głęboki wdech, e, sztuka świadomego oddechu. Także zachęcam gorąco. Zachęcam i proszę także o subskrypcję, łapkę w górę, komentarz. To mnie mega motywuje do dalszej pracy. Tymczasem pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia niebawem.